No witam, słuchajcie, dzisiaj taka szybka robota. Świeci, zaczął się świecić od wczoraj olej i wyskakiwało, że słabe ciśnienie oleju. O, e, auto ma olej, y, to jest Ford Fiesta, Ford Fiesta jeden dwa dwa tysiące dziewięć. To z tych chyba już nowszych, nie? Nie wiem, czy tam najnowsza ma na pewno nie, ale z tych nowszych. dwa tysiące dziewięć i tak jak wam mówię, świeciło się ciśnienie oleju. Co się okazało, wystarczyło wymienić czujnik ciśnienia oleju, a to jest ten zielony taki. To jest nad filtrem oleju. Jak widzicie, no tutaj teraz spuszczałem olej, to jeszcze się kałuża zrobiła. Znaczy spuszczałem olej, nie spuszczałem oleju, ale wyci-, yy, ściągłem sobie filtr, ponieważ mi tu przeszkadzał. A tak był dowalony, że powiem wam, ledwo tymi kurde ząbkami szło. Ale to olej będzie wymieniany w przyszłości, to nie ma problemu. I nad tym filtrem jest czujnik ciśnienia oleju. No i się okazało, że wszystko, wszystko gra. A to jest ten stary czujnik. Czujnik koszt dwadzieścia chyba siedem złotych. A to było nawet widać, że on olej przepuszcza. No i taka, powiem wam, trochę to strachu narobiło, bo już myślałem, że może silnik jest do, do roboty. A tu się okazało tylko, że, że ten czujnik to jest ten, o, ten, ten, ten. Ten tutaj. Po wymianie czujnika kontrolka się świeci i kontrolka gaśnie, a świeciła cały czas. Kurde, powiem wam, dwadzieścia siedem złotych, a tyle strachu narobiło. Kierownica od, me-, od, od właścicielki, nie moja.